Cześć, nazywam się Sławek Stanek i witam wszystkich serdecznie na ITechDay 2019 w Warszawie. W którym panuje super atmosfera i na którym można spotkać wiele ciekawych ludzi. Ja na co dzień zajmuję się Azurem i już praktycznie tylko i wyłącznie chmurą publiczną. A jeżeli chodzi o uczestników, których dzisiaj tu możemy spotkać, widać bardzo duże zaangażowanie i zainteresowanie z ich strony chmurą publiczną. Mam nadzieję, że chmura publiczna i tematyka chmury publicznej skombinuje kolejną edycję ITechDay.